W pierwszej i drugiej części tego materiału opowiadałem o drodze do władzy Juana Perona oraz jego pierwszej kadencji. Dziś omówimy kadencję drugą. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy Peron, mimo dużego wpływu na cenzurę mediów, cieszy się uznaniem, walczy o prawa robotników i mimo embarga nałożonego przez U S A stara się dbać o kraj. Opozycja, w większości składająca się z radykalnych socjalistów, jest bardzo nieliczna i nie stanowi zagrożenia. Żona Perona, kochana przez wszystkich Ewa, jest ciężko chora. W takich okolicznościach organizowane są wybory prezydenckie. Są to pierwsze wybory, w których mogą uczestniczyć kobiety, oczywiście za sprawą działalności Ewy Peron. Juan Peron miażdży rywala. Drugie miejsce uzyskuje Ricardo Balbin, zdobywając trzydzieści dwa procent głosów. Peron pierwszy sześćdziesiąt trzy procent. Druga kadencja nie rozpoczyna się jednak przychylnie. W czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku Argentynę nawiedza susza. Przy okazji pojawiają się konflikty wśród peronistów. Wiecie, peronizm nie jest jednolitym ruchem. Z tą ideologią utożsamiali się zarówno radykalni faszyści, jak i socjaliści. Kwestie gospodarcze są tutaj bardzo sporne. Podstawą peronizmu jest równowaga między kapitalizmem i socjalizmem, prawo bogatych, ale troska o biednych, równość kobiet i mężczyzn. W toku starć wewnętrznych wśród peronistów, w myśl peronistycznej idei porozumienia, organizuje się kongres, na który zaprasza skłócone strony. Peron przyspieszył awanse generałów i przedłużył im podwyżki płac i inne korzyści. Przyspieszył także przełomowe projekty budowlane dla agencji rządowych. Przekupił po prostu sojuszników, zapłacił im za zgodę. dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku staje się rzecz straszna. Peron znowu zostaje sam. Ewa Peron, mimo chemioterapii, była zresztą pierwszą Argentynką, która leczyła się w ten sposób, umiera. Nadawanie programów radiowych w całym kraju zostało przerwane przez ogłoszenie, że Biuro Sekretarza Prasowego Prezydium Narodowego wypełnia swój bardzo smutny obowiązek poinformowania narodu Republiki, że o godzinie dwudziestej dwadzieścia pięć zmarła pani Ewa Peron, duchowa przywódczyni narodu. Zaraz po śmierci Ewity rząd zawiesił na kilka dni wszystkie oficjalne działania i nakazał wywieszenie wszystkich flag w połowie masztu. Biznes w całym kraju został wstrzymany, przestano wyświetlać filmy, a z restauracji wyproszono wszystkich gości. Tłum przed prezydencką rezydencją, w której zmarła Ewita, zgęstniał, zapychając ulicę po dziesięć przecznic w każdą stronę. Gdy następnego dnia przenoszono jej ciało do budynku Ministerstwa Pracy, zgromadziły się takie tłumy, że osiem osób zmarło, a dwa tysiące zostało rannych. Ulice Buenos Aires przepełnione były ogromnymi stosami kwiatów, a w ciągu jednego dnia zapasy kwiatów we wszystkich kwiaciarniach się wyczerpały. Pomimo faktu, że Ewa Peron nigdy nie piastowała urzędu politycznego, ostatecznie zorganizowano jej państwowy pogrzeb.
Wkrótce po śmierci Evity zaczęto budować na jej cześć pomnik. Ten miał być większy niż Statua Wolności. Ciało Evity miało być przechowywane w podstawie pomnika, zabalsamowane i prezentowane publiczności, tak jak Lenin. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku znajdowało się w jednym z argentyńskich budynków. O tym, co się z nim stało, opowiem później. Peron bardzo cierpiał psychicznie, był w żonie zakochany bezgranicznie i wszystko, co osiągnął, zawdzięczał jej. Gdy tylko Ewa zmarła, opozycjoniści przygotowali pierwszy zamach. Ten był początkiem brutalnej kampanii terroru, która będzie się ciągnęła aż do ostatecznego obalenia Perona. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku grupa terrorystyczna nigdy nie zidentyfikowana zdetonowała dwie bomby podczas publicznego wiecu na Plaza de Mayo, zabijając siedem i raniąc dziewięćdziesiąt pięć osób. W odpowiedzi rozwścieczony tłum spalił siedzibę Partii Socjalistycznej. Gdy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok zbliżał się do końca, Peron zaprezentował reformy o wiele bardziej kontrowersyjne niż się spodziewano. Zalegalizował rozwody i prostytucję. Katolicy, którzy zawsze go popierali, od razu stali się jego krytykami. Jeszcze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku Peron związał się z Nelly Rivas. Być może by stłumić smutek po utracie żony. Problem był taki, że Peron miał pięćdziesiąt trzy lata, a Nelly trzynaście. Oboje utrzymywali, że związek był czysto sentymentalny, nieseksualny. Jednak tak czy inaczej dało to opozycjonistom kierunek do nagonki. Papież Pius dwunasty nałożył na Perona ekskomunikę. Następnego dnia, szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, Peron miał przemówić na Plaza de Mayo, placu, gdzie jeszcze kilka lat wcześniej doszło do zamachu na jego zwolenników. Peron wiedział, że o dwunastej czterdzieści z bazy lotniczej Moron wystartowała grupa trzydziestu samolotów argentyńskich sił lotniczych. Został o tym poinformowany przez ministra wojny, który zalecił schronienie się w bunkrze. Peron stwierdził, że nie jest tchórzem i mimo wszystko nie chce się chować. W międzyczasie dwie kompanie zbuntowanego czwartego Batalionu Piechoty Morskiej starły się z wiernymi Peronowi żołnierzami pułku grenadierów konnych niedaleko Ministerstwa Finansów. Wtedy Peron wydał rozkaz, by nikt nie gromadził się na Plaza de Mayo. Rozkaz został wydany jednak za późno. Już o godzinie czternastej wielkie tłumy zaczęły gromadzić się pod Pałacem Prezydenckim, a rozkaz padł o godzinie szesnastej. Bombardowanie rebeliantów było wymierzone w Casa Rosada, pałac Perona. Niestety bomby spadły na plac, zginęło trzystu ośmiu cywilów, w tym dzieci. Było to największe bombardowanie w historii Argentyny. Incydent był próbą obalenia Perona. Peroniści odpowiedzieli. Splądrowano między innymi jedenaście kościołów w Buenos Aires, w tym katedrę metropolitarną.
Już kilka miesięcy później Eduardo Lonardi, generał Pedro Aramburu i admirał Isaac Rojas, prokatoliccy wojskowi, zorganizowali kolejny zamach stanu. Przez kilka dni toczyły się walki w takich miejscach jak miasto Cordoba, baza morska Puerta Belgrano czy w prowincji Corrientes. Wydarzenia te nazywamy rewoltą wyzwoleńczą. Peron ledwo uszedł z życiem, zostawiając swoją partnerkę, uciekł z kraju do Paragwaju. Nowy reżim wojskowy dołożył wszelkich starań, aby zniszczyć reputację zarówno Juana, jak i Ewy Peron. Wystawiano publicznie eksponaty, takie jak droga biżuteria Ewy czy luksusowe jachty. Oskarżali także innych przywódców peronistów o korupcję, ale ostatecznie, chociaż wielu zostało oskarżonych, nikt nie został skazany. Nowe władze usunęły ciało Evity z ekspozycji i ukryły w niewiadomym miejscu. Podczas transportu ciało zostało uszkodzone. Późniejsze badania nie wykluczają celowych uszkodzeń młotkiem, a nawet zbezczeszczenia seksualnego. Sam Juan Perón trafił do Wenezueli, gdzie był celem służb argentyńskich. Próbowano go porwać oraz zamordować. Ostatecznie osiadł w Madrycie. W Hiszpanii pod ochroną Francisco Franco. Poślubił Isabel w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku i został ponownie przyjęty do kościoła katolickiego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Isabel była najgorszą z jego partnerek. Odkąd się z nią związał, bardzo się zradykalizował. Zresztą sama Isabel miała wielkie skłonności faszystowskie. Przy okazji, będąc w Hiszpanii, Juan Perón spotkał się z innym wielkim Argentyńczykiem, Ernesto Che Guevarą. Che i Perón współczuli sobie nawzajem. Guevara jako kubański minister próbował zorganizować powrót Perona do Argentyny w latach sześćdziesiątych i wysłał w tym celu wsparcie finansowe. Jednak Peron odrzucił orędownictwo Guevary, twierdząc, że działania partyzanckie są już po prostu przestarzałe. Ogólnie Peron spotykał się z wieloma lewicowymi działaczami, choćby Salvadorem Allende, później obalonym przez Pinocheta. Spotkania te próbowano jednak utrzymać w tajemnicy, by nie drażnić Franco. Wtedy Peron miał powiedzieć Guevarze: nie przeżyjesz w Boliwii, zawieź ten plan, poszukaj alternatywy, nie popełniaj samobójstwa. Słowa te okazały się prorocze. Guevara w Boliwii zginął. Po spotkaniu Peron powiedział: Guevara jest niedojrzałym utopistą, ale jednym z nas. Cieszę się, że tak się stało, ponieważ przyprawia on Jankesów o prawdziwy ból głowy. Tak było. I nie był to koniec Perona. Lada moment miał nadejść jego triumfalny powrót do Argentyny i trzecia kadencja. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną historię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii i kanał Archiwum Historyczne. Trzymajcie się, cześć!